Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna gra, którą możecie przetestować nie wydając nawet złotówki. Happy Wars, czyli darmowy slasher dla wielu graczy, który przywędrował na Steama z platformy Xbox. Moi drodzy, ja swój kanał traktuję tak, że staram się z niego zrobić po prostu bibliotekę gier, dlatego nawet takie mało znane i na pewno nieskazane na sukces tytuły też się pojawiają. Za grę odpowiada japońskie studio Toy Logic, zresztą oprawa dźwiękowa i wizualna raczej od razu nasunie wam myśl, że jest to typowo wschodni tytuł. Również jak mówiłem, moi drodzy, gra przybyła do pecetowców i użytkowników Steama z Xboxa, na którym Happy Wars osiągnęło naprawdę niezły sukces. Co może wam się tak na dzień dobry spodobać w tej grze w pierwszych paru minutach? Przede wszystkim ilość graczy. Mamy tutaj piętnaście na piętnaście osób, a zabawa troszeczkę przypomina mobę. Kontrolujemy spawn pointy i staramy się ograniczyć ilość spawn pointów przeciwnika oraz zniszczyć jego zamek. Prościzna, prawda? Nasze postacie i przeciwnicy to takie małe, urocze pacynki. Jak słyszycie w tle, wszystko to okrojone jest dość azjatycką oprawą dźwiękową, ale to nie znaczy, że ten tytuł jest od razu słaby. Na dzień dobry mamy trzy klasy postaci: wojownika, kleryka oraz maga. Walka jest bardzo kontaktowa, niewiele jest czarów, które możemy rzucać na daleki dystans, więc zwolennicy takiej sieczki z pewnością znajdą tutaj coś dla siebie. Rzeźnia taka głównie toczy się w jednym, góra dwóch miejscach. Mapy są naprawdę duże, ale przede wszystkim są po prostu długie. Co jakiś czas znajduje się totem, czy tam powiedzmy spawn point, e, pozwalający nam lub przeciwnikom odradzać się w wybranych miejscach. Prócz tego mapy posiadają wiele, naprawdę wiele obiektów użytecznych, jak działka, katapulty, balisty, które możemy wykorzystać do obrony naszego zamku czy do ataku. Oczywiście system poziomowania postaci jest podobny do tego, jaki spotykamy w wielu innych grach tego typu. Podczas zabawy po prostu zdobywam-, zdobywamy kolejne poziomy, które pozwalają nam używać nowych zdolności. Niestety mechanika gry no jest dość mocno sporcona, że tak powiem, czyli przeniesiona z Xboxa i bez większego, głębszego rozkminiania sterowania się tutaj naprawdę nie obejdzie. Dość irytujący jest fakt, że gra sugeruje nam na przykład używanie spacji, a następnie kursora myszki, by rzucić durną umiejętność. Łatwiej przypisać je po prostu pod klawisze. Ciekawą rzeczą, jaką wprowadzono do mechaniki Happy Wars, są umiejętności grupowe. Czasami możemy wykorzystać skille, które wymagają na przykład odpowiedniego układu graczy na ziemi. To znaczy może inaczej, na ziemi pojawiają się sloty, jeżeli wszyscy gracze je zajmą, to wspólnie dokonują takiego potężnego ataku lub dostają naprawdę potężne bonusy. Niekiedy te grupowe umiejętności pozwalają na zniszczenie wszystkich przeciwników na fragmencie mapy, na przykład zrzut jakichś, nie wiem, meteorytów, czegoś takiego, dlatego zespołowa gra jest tutaj naprawdę kluczowa. By móc wygrać, no, planszę, wygrana jest po prostu e, Wymagana jest odpowiednia taktyka i zgranie naszego zespołu. Walka może wyglądać na taką, powiedzmy, troszeczkę e, chaotyczną, ale użycie odpowiednich umiejętności w odpowiednim czasie to klucz do sukcesu. Prócz tego sporą zaletą Happy Wars są przedmioty. Jest ich naprawdę, moi drodzy, cała masa, a dodatkowo możemy je przerabiać czy modyfikować ich bonusy. Wyjmować na przykład jakiś bonus z przedmiotu i włożyć jakiś inny. Za każdą grę dropimy, czyli w sumie otrzymujemy różne itemki, dodatki czy ulepszenia. Fajnie też opracowano system zakładania tych przedmiotów. Musimy grać przykładowo sporo magiem, by móc nosić nim więcej przedmiotów. Nie tyle co potężnych, ale po prostu ich więcej. Każdy przedmiot jakby posiada swoją własną wagę. Jeżeli chodzi o item shop czy premium shop albo po prostu inne mikropłatności. Szczerze mówiąc, praktycznie ich tutaj nie zauważyłem. Główne opcje mikropłatności pozwalają nam na po prostu takie standardowe, szybsze odblokowanie niektórych rzeczy. Przy większości opcji, na przykład w craftingu, znajdują się dodatkowe, tam minimalne mikropłatności, ale nie są one totalnie wymagane. Jedyne, co dodałbym do wad tych mikropłatności, to fakt, że po respawnie w grze możemy wyboostować swoją postać o natychmiastowo dostępne umiejętności bez konieczności levelowania za mikropłatności. To jest w mojej ocenie wada. Jednak co ważne, doświadczenie czy przedmioty zdobędziemy też za grę z botami na offline. Przejdźmy do szybkiego paskowego podsumowania moich wrażeń z rozgrywki w Happy Wars. Wciągalność stoi na standardowym, zwykłym po prostu poziomie. Z jednej strony walka jest fajna, przyjemna, dynamiczna, ale z drugiej nie czułem takiej wielkiej satysfakcji po zwycięstwie. Ciężko tutaj wyczuć, że to naprawdę my, jako jeden gracz, odgrywamy tutaj jakąkolwiek rolę. Fabuła i zarys świata, no ciężko tutaj coś powiedzieć więcej o świecie. Idea takiej pacynkowej gry jest po prostu całkiem niezła. Oprawa graficzna. Tutaj wypada niestety przeciętnie, bo niestety ta gra ma jakiś dziwny, ułomny lock, po prostu jakąś blokadę na trzydzieści klatek, niezależnie od ustawień graficznych. Czasami gra potrafi po prostu na tych trzydziestu klatkach ścinać. Sama oprawa mogłaby być troszeczkę lepsza, szczególnie te pacynkowe postacie są też nie, no powiedzmy zbyt pacynkowe i wielu detali ich ubioru czy uzbrojenia po prostu nie widać. Oprawa audio, nie licząc tego, moi drodzy, azjatyckiego hentajowego stękania postaci przy otrzymaniu obrażeń, to muzyka jest naprawdę fajna. Rozwój i wizja przyszłości. W tej grze wypada to niestety trochę słabo w mojej ocenie. Jedynie dodanie nowych mapek czy przedmiotów może ten tytuł jakoś utrzymać po prostu na tej powierzchni. Happy Wars na pececie nie jest mega popularną grą i raczej nie będzie. By utrzymać graczy, trzeba po prostu coś oryginalnego zacząć działać. Cena lub płatności bardzo spoko. Jest to gra free to play. Jakiegoś zmuszania do płacenia czy wielkiego premium shopu nie zauważyłem w tej grze.
Jakość multi jest fajnie, po prostu fajnie, dynamiczna rozwałka. Nie spotkałem się z typami mającymi mega pro uber zbroję za sto dolarów. Zabawa mm, wymaga dużo po prostu nauki, ale kiedy już to opanujemy, to gra się naprawdę przyjemnie. Szacunek. Tutaj ciężko mi coś powiedzieć, jedyne co mnie drażniło, to praktycznie brak opcji graficznych w grze oraz ta blokada na trzydzieści klatek. Ogólnie rzecz biorąc, tytuł każdy z was może potestować za darmo pobierając ze Steam. Happy Wars jest grą naprawdę lekką i można ją pobrać w ciągu kilkunastu chwil, że tak powiem. Dla mnie jest to tytuł po prostu niezły, by się odprężyć i spróbować czegoś nowego, inaczej wykonanego, bo nie oszukujmy się, Happy Wars w stosunku do wielu innych slasherów czy gierek wygląda po prostu inaczej. Czy warto jednak no-life'ić w ten tytuł? Tutaj może być trochę gorzej, bo w mojej ocenie ta gra nie ma zbyt długiej i owocnej przyszłości. Cóż, tyle.